W dzisiejszym odcinku nie bez powodu gramy na full detalach. Słuchajcie, zapinajcie pasy, e, rozsiądźcie się w fotelu, oglądajcie ten odcinek do końca, bo to, co wróciło do Fortnite, to jest po prostu coś niesamowitego. No i słuchajcie, jeśli podobają wam się takie odcinki, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i jeśli macie mój kod Ewela, albo jeśli nie macie, możecie go wpisać i zaprosić mnie do znajomych. No i w dzisiejszym odcinku jest ze mną Kamstar, także yy, siema, siema Kamstar, dzień dobry, dzień dobry.
A, cześć, cześć.
Także Kamstar dzisiaj ze mną nagrywa odcinek i mamy jakąś dwójkę yy, dobierańców. Przez przypadek nam się dobrało. Ale widzowie, w dzisiejszym odcinku, to jak mówię, zobaczycie mega fajne przedmioty, które wróciły do gry. I mogę wam zdradzić, że pośród tego jest pułapka z chapteru pierwszego, gdzie tej pułapki normalnie nie było przez długi, długi czas w grze. Dobra, panie Kamstarze, ja lecę dokładnie tutaj. Ja sobie wezmę może... O, tu, na, tu już spadli. Musimy uważać. W ogóle bandażownica jest.
Dobra.
Co tutaj mamy? Co tutaj jest? Jakiś fiolet... Bałwany nawet! Napiszcie X D, bałwany, patrzcie się.
Mieszaniec trafiający.
Slurpik jest, ale tu potrzeba nam właśnie takiego leczenia. Na razie wyzbierajmy sobie leczenie, zobaczymy, co wróciło do gry, zobaczymy, jakie są przedmioty, ale powiem wam, że tryb naprawdę... Chug Jug wrócił, kozak. Także mamy Chug Juga, no słuchajcie, ja bym to nazwał tryb trzy zero? Nie wiem, czy tak to można nazwać, ponieważ no są inne bronie, są mega inne bronie. Dobra, mamy tutaj kolejnie R P G, R P G jeden, weźmy go.
O, dzięki.
E, tutaj weźmy R P G numer dwa. Mamy Chug Jug. No, czy musimy uważać. Wow, czekajcie, ja tutaj walnę po prostu. O, je, ty, nie uderzyłem się. Dobra, mamy jednego.
Dead, nice.
I gdzieś tu je, góra, góra, góra. Ten, co mnie zabudował, ja nie wiem.
Dobra, już, już właśnie. O, wbijają.
Dobra, leży.
Nice, let's go.
Ty, miotła wróciła!
Miotła?
Miotła wróciła! <laughs> Ale ja...
<laughs>
Patrzcie się, co... Ej, jak to się stało, że takie przedmioty... Mówię wam, widzowie, oglądajcie do końca, bo to są... E, no, jest dużo przedmiotów, które, które, których nie było. To jest tryb, nie wiem, pięć zero czy ileś tam. No, jest granatnik fioletowy na pewno. Tutaj jeszcze ktoś jest.
Gdzie to wycześć? Aha, tam masz.
Tutaj, no, jestem, jestem tutaj obok. Także widzowie, zobaczcie, jakie przedmioty.
Dobra, dobra.
No ja nie bez przyczyny tutaj odpaliłem full detale, żeby wam to wszystko pokazać. Ale no jest niesamowicie. No flincik jest, ale flincik jest w zwykłej grze. Dobra, pięćdziesiąt trzy osoby nam zostały. No ale tak jak mówię, my tutaj chcemy zobaczyć, co wróciło do gry. Ale no mityczna miotła, no ja sobie mo- W ogóle co to jest? Aha, yy, ten, ten spadający z góry. Dobra, dostał osiemdziesiąt pięć. Ej, co jest? No i elo, bycz.
O, już lecę do ciebie. O, rypnęliście.
O nie, on ma, on ma dwa H P. Dawaj go. Ty, on w ogóle wziął, wziął N P C ta. Ja lecę za tym byczkiem. Chodź tu.
Dobra, lecę, lecę z tobą, też się zapakowałem, lecimy.
Nie odpuszczę ci. Nie odpuszczę temu byczkowi.
O, on tutaj kręci się.
On tutaj chce, nie wiadomo gdzie chce lecieć.
Zaraz go trafi.
O nie, on se spadł na górę.
O, on skrzyneczkę bierze.
Jaki cwaniaczek.
O!
Dostał belek.
O! Ty, a on, on wypadnie?
U mnie dostał.
Dobra, dostał.
No i dead leży.
Brawo, nice. Ej, bandażownica, bandażownicy też chyba nie było bardzo długi czas. Co tutaj jeszcze mają?
No, no, zobacz, patrz jakie to w ogóle rzeczy, ile tu jest.
O, A W P, ale jej nie chcemy.
Strasznie dużo jest rzeczy. Łuk nawet jest.
Dubeltówka złota.
Złoty łuk.
Yy, tu, taki shotgunik, zobaczmy niżej. Tu coś takiego. Co tam masz?
Spodziewasz?
No jestem ciekaw, co tam będziesz miał.
Tylko powoli już się uleczę, już tam lecę.
Pokaż, pokaż.
Będziesz w szoku, nie?
Co ty gadasz? Patrzcie się, widzę.
Że to co? <laughs> Jakaś baza na koniec robiona.
Ja nie mam pytań, to jest najlepszy tryb, <laughs> jaki mógł być. Ja jestem w szoku, bo myślałem, że te, że te tryby zawsze wyglądają w ten sposób. Ja jestem w szoku, naprawdę, ja jestem w szoku, co wróciło. Dobra, to zbierajmy macy i lecimy dalej.
Takie rzeczy. Jego chyba w grze nawet nie było, mi się wydaje, nie?
Aha!
Ono kiedyś w plikach było, ale ja nie pamiętam, żeby było w grze.
Ej, faktycznie! Ale to jest fioleto... Aha, nie, bo to ja mam skórkę taką. Co to za bronie?
<laughs> Skina masz fioletowego, nie?
Co to jest, widzowie? Co jest w tej grze? X D. Ja bym potrzebował amunicji, jakbyś miał.
A to ja ci dam, jaką chcesz?
Eee, do shotguna najwięcej. Dobra, my się szybko podleczymy i słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz. No w sumie na pewno jest jeszcze jedna rzecz, o której wy nie wiecie. Naprawdę będziecie w szoku, jak zobaczycie, co weszło do gry. Ej, patrz!
Teammateci żyją, a... Uuu, co?
<laughs> Ej, no przecież nie ma Halloween!
Ja cię kręcę.
Co się stało?
Ale to jakie celne jest.
No to jest w ogóle dziwne. To było chyba przez chwilę, ale nie pamiętam, czy to było, czy nie.
Właśnie też nie pamiętam, nie?
Miotła jest najlepsza, mityczna miotła. Dobra, chłopaki nas chcą zabrać, także... No tylko oni radio.
Właśnie.
No ja z nimi nie mogę jechać, bo oni mają radio, wiecie, włączone. Jedziemy do strefy, patrzymy, co tam jeszcze jest. Patrzymy, co tu jeszcze jest, widzowie. Nie wiem, czy tu znajdziemy jeszcze coś, ale no na pewno postaram się znaleźć jeszcze jedną rzecz. Jakbyś Kamstar miał tą pułapkę, to mów od razu. To jakieś takie, no nie, no nic ciekawego już nie ma tu.
Dobra, dobra. Na razie my tutaj butujemy, butujemy do <laughs> was.
Dobra, używamy mitycznej miotły i lecimy stąd. Nie pamiętam, jak ona długo się ładuje, ale chyba... Co jest? Ej, jak ona... Czemu ja jej nie mogę użyć? A, piętnaście sekund trzeba czekać. Dobra, pompa taka, ej, kozacka pompa. Dobra, ja chcę iść jeszcze na miasto, zobaczyć, czy coś jest na mieście. Czy tutaj coś mamy takiego.
O, czy boty tutaj do was strzelają?
Właśnie, bo te boty mogą trochę przeszkadzać.
Chyba tak.
Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. E, osłonka, coś takiego. A czekajcie, co to było, bo już sam nie wiem, co to jest. Aha, karton, tak, tak średnio. Ja jeszcze tutaj poszukam w środku, czy my tu coś będziemy jeszcze mieli. Zobaczmy, tu już nie ma nic. Ej, nie ma skrzynek w ogóle, co z tymi skrzynkami? Przydałyby się takie skrzyneczki. Dobra, e, R P G jakbyś chciał. Tu banspadziki.
To możemy tu przeszukać wszystko, nie?
Ej, naprawdę tych broni było strasznie dużo.
Strasznie dużo. O, za nami, za nami. Albo przed nami. Uwaga.
Dobra.
Przed nami gościu.
No i co teraz? I co? I co teraz? Nie mam pytań do...
O, teraz to już nam nic nie zrobią.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Ej, baloniki biorę.
Biorę baloniki. Dobra, ja stąd uciekam. Nie wiem jak Kamstar, ale ja...
To idę do ciebie, bo u mnie tutaj gościu nadjeżdża troszeczkę.
Ja, ja stamtąd uciekam. <laughs> Dobra, yy, uleczmy się może po prostu z Chuck Jaga. Ej, dawaj tą pułapkę, szukamy tej pułapki. O, ja ją muszę znaleźć.
Dobra, dobra.
Dobra, już mi się wszystko skończyło. Ej, używam ducha, ale no zobaczcie jak świetnie, jakie świetne itemy powracały do gry. To było świetne tak samo. Do przechodzenia, zobaczcie.
Leży. O, ale dostał nawet ten.
Nice. Zobacz, co ma, co ma w ekwipunku, zobacz. Bronię zobaczyć, co my tu mamy. W ogóle trochę mi gierkę klatkuje, bo nie wiem czemu. No tak się stało. Dobra, kusza.
Leżą z tej... Tak.
Hmm.
Snajpa.
Snajpa burzowa. Auga też dawno nie było, nie?
Jak coś osiem rakiet mam, zaraz podzielę tutaj, czy ci dam.
Auga już w ogóle nie było dawno temu. Ja bym chciał tą pułapkę, no czy ja znajdę tą pułapkę?
Ale jaka tutaj walka, fajną lokację nam dało do wojny. I strefa idzie, strefa idzie jak coś.
Idę, idę, idę. Dobra, ja, ja mam miotłę, widzowie. O, U S P zwykły. No zobaczmy, co tu jeszcze jest. Chuck Jaga weźmę za to.
Jest ognista, jest ognisko nawet, patrz.
O, o! Ej, da!
Masz rakiety jeszcze.
Aha, to jest podpalająca.
Gościu.
<laughs> Dobra, ja wsiadam.
Ty, tu my się palimy, co jest? Wsiadam, wsiadam.
<laughs> Dawać go!
Ale na niego gang wysiadł.
Dobra, ja, ja tak robię. <laughs> Elo! Dobra. No, trzymaj. Oj, no ej, ja nie mogę nic trafić.
Gdzie? A, dziesięć H P mu zostało.
Dobra, leży.
Dobrze, zabili go. A nie, to pan Rafa, kurde.
<laughs> O!
Ty, on miał glidera nawet. Co jest?
Co ty mówisz? Co tu jest jeszcze?
Wszystko jest na tym dzieje. Kolejny u mnie. Biały. Pazik nawet. Oj.
Dobra, mam go. Co tu jeszcze mamy?
Glider jakbyś chciał sobie wziąć tutaj jest.
Gliderek, weźmę to. Czy coś tu jeszcze jest?
Ale co tu
Nie, nic już tu nie widzę fajnego. Ciężka A W P. No fajne rzeczy powracają, fajne. Dzigielek, uhuhu. Rękodzieło.
Chcesz ammo czegoś? Mam tysiaka.
Nie, amunicję mam. Tylko nie mam tej pułapki dalej.
Tam jest gość.
Tego się nie da rzucać, nie wiem dlaczego.
Kuzence mam e, pułapki zamrażające do zjeżdżania.
Pu- ognisko, no wszystko jest co trzeba.
Ogień.
No jestem ciekaw, co tutaj jeszcze będą mieli, bo oni coś tu powinni mieć. Ja na pewno mam miotłę. Opla.
O, koło nas jakiś ziomal.
Czy ktoś tu jest? O, czepiaki <laughs> minigun.
Ty, tutaj u mnie cały skład, jak coś uciekamy.
Czepiaki. Nie wiem skąd to strzela w ogóle.
Drugi leży.
Nice. <laughs> Dobra, lecę tam.
Tam jest trzydzieści.
Patrzcie się, widzowie, co mu zrobię. O Jezu, dobra. Dobra, siedemdziesiąt cztery.
Ja już ci tam pomagam.
O Jezus. Spocony.
Już tutaj nasz oddział leci.
Spocony! Aaaa, zginąłem! Zaraz wam pokażę tą pułapkę. Ale mnie ograł.
Lecimy.
No ja jestem na full detalach, to dlatego. Nice. Zatańcz mu, zatańcz mu, zatańcz mu.
A dobrze, to przy...
Dobrze.
Ninją, ninją jestem.
Ja też tańczę.
Okej, podniosłem.
O, oj, chyba, chyba zginie. Czuję, że zginie, czuję. Zginie, zginie. Obstawiam, że zginie. E, nie zginie. Wygra. Wow.
Co jest?
<laughs> Nice. Dawaj Hamstar, to jakieś bambiki.
No. Właśnie ja wiem, bambiki, ale kurde. Dobrze wigrowanie. Ajajaj, nie ma panie anonimowy.
<laughs> Dobrze. Ty, on udawał. On udawał.
Dobra, on jest, on jest lepszy, on jest lepszy, on jest lepszy.
<laughs> Hamster, jak zginiesz, to usuwasz kanał na YouTube. Dobrze, no trzeba było zmotywować.
A, let's go! Nie ma tak łatwo.
Widzowie, nareszcie udało mi się odszukać tę pułapkę. No, yy, nagrywam to już chyba godzinę samego szukania, także naprawdę docencie to dzisiaj łapką w górę. Słuchajcie, wydaje mi się, że tej pułapki nie było chyba od sezonu, nie wiem którego. Napiszcie mi w komentarzu, jak myślicie. I słuchajcie, ta pułapka, ja ją pamiętam, w ogóle scope e, rewolwer wrócił tak w ogóle. Słuchajcie, zobaczcie, kiedy e, użyjemy tej pułapki, weźmy sobie tutaj, dajmy ścianę i rzucimy ją w to miejsce. Zobaczcie, co się będzie działo. Mamy elektryczną pułapkę. Także widzowie, słuchajcie, to by było dzisiaj na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, używajcie mojego kodu Ewela w sklepie. No i wpadajcie na te filmy. Do zobaczenia, piona!